Ale żeby to było widać.
Hmm? Fafik, gdzie ty jesteś? Faficzku? W Zakopanem? Na Krupówkach?
On pieskę widział. Dobrze, bo pojazd jedzie. Pizzeria Pinokio. Jest gwiazda przed nami.
Jakie gwiazdy?
Zaraz zobaczysz. Pod latarnią. No przecież, to trzeba wejść.
Ania, wstań, delikatnie, delikatnie, Anna.
Trzeba było mnie nagrać.
Nagrałeś to? Czy nie?
Krupówki, czwarta, czwartego kwietnia. No ruch trochę jest ruchu. Godzina jedenasta rano. Jutro mają się skoki odbyć, Małysz ma być, yy, Kobayashi. Także się ludzi trochę zjedzie. Tak sobie przyjechaliśmy na trzy dni trochę popatrzeć, odpoczywać.
Dużo widzę turystów jest z Arabii. Potoczek ładny. Niedźwiedź. No ale cieplutko, wszyscy na bluzach chodzą, na sweterkach.
Hello, where is this, please?
To jest około trzynastu czternastu stopni. Krupówki, centrum handlowe. Zobaczymy, co jeszcze na górze jest. Gdzieś żonę, kurde, zgubiłem. Gdzieś tu chyba sobie coś kupuję. O, jest.
Jedziemy windą na górę?
Ja was szukałem, gdzie wyście się pouciekali. Fafi, gdzie ty jesteś? W centrum handlowym, tak, tak.
Jedziemy windą, chodź. Chyba nie działa.
Czemu? Zobaczymy, gdzie wyjedziemy. O, mój dział.
Gdzie można zobaczyć?
O, jest taras. Tam można taras iść zobaczyć. Sobie tam wyjdziemy.
Jesteśmy w galerii na Krupówkach, na samej górze. No idziemy na dół teraz, idziemy zobaczyć. Jak się podoba? Co? Panie? Tam z tarasu jest widok na góry.
Nagraj, bilety można kupić.
No przecież się cały czas nagrywa.
Ale dobrze, bilety można kupić.
No można. piątego kwietnia, to jutro.
Tak.
Same legendy. Człowiek z żelaza. No i tak sobie chodzimy. Zwiedzamy, odpoczywamy. Dużo ludzi nie ma, bo też już świąt nie ma, ferie się skończyły. Ziemniaki, pan Pacek, pizza, grzaniec, wiadomo, jak to w górach. O, pan z pieskiem leży. Można nagrać? O, pieski ładne. Piękne pieski góralskie. Tu pan sobie siedzi, piękna muzyka leci. Zbiera na kawę, szanowni państwo. Tutaj proszę zobaczyć, o. Praliny zakopańskie. Zobaczymy cenowo, jak tam w środku. Tu żona przyszła. Oho. Ceny. Tyś. Dobry.
A tu tak ładnie to by... A muzyka na żywo tu gra, tak?
No, tylko w sobotę.
Wieczorami. Aha, dziękuję.
Tylko w sobotę od dziewiętnastej.
Dziękuję.
Co sobotę grają.
I co, Anno?
Nie patrzę.
Pokaż, co mamy. Może później tu przyjdziemy, nie? Dobra. Bardzo fajny, tu już parę razy bywaliśmy, super lokal. Do widzenia, dziękuję. No, pomarańcze, cytryna.
No ale to jego nie no.
Taksówki pod hotelem. Proszę bardzo. Takie taksówki. Ekonomiczne. Pamiątki. No ale jest bardzo ciepło. piętnaście stopni. piętnaście stopni. Krupówki. Jakiś piesek tam. Chyba dwadzieścia pięć złotych kosztuje. Zrobić sobie zdjęcie z tym, tym człowieczkiem. Gubałówka. Co, na jakąś figureczkę chcesz kupić? O, ładne te figurki.
Ta na górze.
No ładne, ładne.
A najlepsze to jest. Można grać.
Kapibara zaraz.
Kapibara. Ta ostatnia wieczerza ładna.
Taką mamy tam ostatnio, w kamieniu mamy taką, nie? Ostatnią wieczerzę.
Mhm. No i kapibary.
Ładnie.
czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. No ludzi trochę jest. Się przejdziemy, zobaczymy. Handel kwitnie. Naleweczki, sery, kurczaki, wszystko. Strumyczek. Nie wiem, może się zdecydujemy wjechać na Gubałówkę. Zawsze tu koleje, duże kolejki. A kto się zagubił? Aha. Nie reklamuj się na moim kanale Rodzinki cztery plus jeden. Dochodzimy do Gubałówki. Zawsze z boku to było wejście na pieszo. Teraz chyba piątkę kosztuje. Nie ma już darmówki. No mamy Gubałówkę. Na mały głód, no co, jestem głodny. Jakie cenowo jest? Kiełbasa z cebulą dwadzieścia osiem P L. Oscypek, bigos podhalański, oscypek żurawino, frytki, bigos podhalański. Tu można bilety kupić na spływ Dunajcem. Proszę.
No, zaraz wam pokażę tutaj. Jak kurde w metrze zrobili bramki, żeby na pieszo można było sobie wejść. Na pieszo i wjechać taśmociągiem. A jeszcze dwa lata temu albo trzy bodajże było to grat-, gratis wejście do góry. Kasa, wszystko jest. Proszę. Gubałówka. Góra, dół trzydzieści osiem złotych. W jedną stronę trzydzieści jeden. Psa mamy dziesięć złotych, dodatkowo pies. No nieźle. A takie widoki spod Gubałówki. Piękne, piękne góry. Nie wiem, czy to słońce będzie tak widać, trochę przybliżę. Pięknie. Jeszcze bardziej trochę przybliżymy. Pięknie. Jak młody?
Wrażenia dobrze.
Gitka, gitka?
Drogo.
Drogo, nie?
Drogo.
Nie ma co narzekać, ale na stacie i tak na naszą kieszeni i tak drogo jest.
Ceny zagraniczne.
Cenowa, no powiedz, jak ile kosztują te...
Uważam, że my jako miłośnicy Chorwacji, którzy jeździmy do Chorwacji po dwa razy w roku, uważ-, każdy uważa, że ceny chorwackie są drogie, to przyjedźcie do Zakopanego, zobaczycie, że w pralinach y, puchar lodowy sześćdziesiąt osiem złotych. To jest troszkę przegięcie, gdzie y, w hotelu Bukowina dwadzieścia siedem złotych.
No przegięcie.
No wiadomo, nie chcemy, nie musimy kupować, ale troszkę przegięcie.
No przegięcie, a nasz pies też o, zadowolony. Fafik. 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 A on tylko aby chodził, biegał. W nocy, cały, cały, całymi nocami wychodził, biegał. Taki zadowolony jest, dobra. Widzimy się później.
Patryk?
A tu jeszcze instrukcja jako przy, przydatne dla męskiej widowni. Pierwszy jest słód, woda, uziarnienie, filtracja. Proszę bardzo. A na końcu wychodzi rozlewanie do flaszek. Ale wielkie kakibary.
To jest dwie stówy.
dwieście złotych. Piękne.
Dobra, żegnamy się z Gubałówką. No, zbliżamy się do napisu Zakopane. Najsłynniejszy napis w Zakopanem. To tu bywa. Powinien to zobaczyć ten napis, no. W nocy robi robotę. Jest ładnie podświetlony. Zobaczymy teraz, jak to wygląda. Ale myślę, że okej. No i fajnie. No. Ładnie góry widać. O, tam jakie góry ładne, piękne. O. Jeszcze śnieg leży. No przepięknie. Przepięknie. Giewont pięknie widać. Przybliżymy jeszcze więcej. Pięknie. Coś pięknego. Pięknie. O, takie kłódki na sercu. Koło napisu Zakopane. O. Kłódeczki, no chyba dla zakochanych. If love forever. O, żonka tu odpoczywa. Co, no zmęczyłaś się. Co?
I tak nie.
O. Piesek zadowolony. Napis. Słoneczko pięknie świeci. No uchwycony. O, jeszcze dom do góry nogami.
Atrakcja. Kiedyś tam byłem, ale nie wyszłem, się w głowie kręci tam wchodzą do tego. Widokowy w ząbie.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby z psami chodzić.
Czemu?
Przeczytaj, co tu pisze na tym.
Nie.
Łowcy psów. To weź go na ręce na chwilę.
Mo. Przecież można z pieskami.
Weź go na chwilę na ręce, chwilę i spadamy stąd.
Co, ładne widoki? O, skocznie nawet widać. Całe Zakopane w dole, skocznie ładnie widać. O, skocznia. Pięknie. Całe Zakopane na dole. Skocznia imienia Adama Małysza. Pięknie. I ząb. Jakieś kamyczki.
Ty masz zdjęcie nie robisz? Ty nie chcesz tu zdjęcia?
Żonka. Jak Anno widok.
Wow.
Pięknie.
Powiem tylko tyle, wow.
Pięknie.